Aha, a czemu jest takie żółte światło? Witam Was wszystkich w pierwszym vlogmasie na tym kanale. W tym roku postanowiłam, że będę robiła vlogmasy, natomiast moje vlogmasy, takie spersonalizowane, będą się one pojawiały tak kilka razy w tygodniu, nie codziennie, bo na razie w tym roku nie jestem w stanie. Dzisiaj mieliśmy w planach piec pierniki. Ja sobie rozplanowałam na każdy dzień co i jak, co będziemy robili, żeby to się trzymało kupy i żebyśmy mieli motywację po prostu do nagrywania tych vlogów. Spontanicznie moja koleżanka ze studiów zaprosiła mnie i Floriana do nich do domu, bo ona ma psa. Florian bardzo chciał zobaczyć tego psa. 10 minut mamy wyjść, bo będziemy szli na nogach na pociąg. Może coś fajnego nagramy u niej, ale po prostu dzisiaj mieliśmy nagrywać film i ja się tego trzymam. Cokolwiek na tym vlogu nie będzie, to ja po prostu muszę to zmontować i wstawić, bo taki mam plan, ja chcę się go trzymać. Po prostu ja strasznie nie lubię, jak coś się nie trzyma kupy, coś co zaplanowałam, po prostu jeszcze nie zrealizowałam. Tak też. Może dzisiaj nie będziemy piekli... Piec czy piekli pierników?
Piekli.
Może dzisiaj nie będziemy piekli pierników, ale kto wie, może u nich w domu akurat są składniki na pierniki. No może są.
Na pewno.
Może zrobimy jakieś jedzonko, może sobie po prostu pogadamy. Dzisiaj miał być film, więc dzisiaj go nagrywam. Jeszcze z przykrych sytuacji opowiem Wam, że niestety na moim aparacie wystąpił błąd karty pamięciowej. Ja normalnie włożyłam tak jak zawsze, bo zawsze daję do tego urządzenia. Tutaj wkładam tą kartę pamięci. Przyłączam do laptopa i w taki sposób przesyłam pliki. No i zrobiłam tak też tym razem. Wyciągam tą kartę, wkładam do aparatu i dupa. Błąd karty pamięciowej i ja nie wiem, co ja mam zrobić, więc obejrzałam oczywiście poradnik na YouTubie. Słuchajcie, jeśli macie ciężką sytuację w życiu i coś wam nie wyszło, coś wam nie wychodzi, coś się zepsuło, coś nie możecie naprawić, YouTube jest waszym przyjacielem. Amen. Ja po prostu pisałam YouTube błąd karty pamięciowej Canon i mój model aparatu. Od razu wyskoczyło pierwsze, tak też zrobiłam. Ale niestety nie mogło być tak dobrze i usunęłam wszystkie pliki, które miałam na tym aparacie. Jeszcze połowa z nich jest na laptopie, aczkolwiek tam też były takie zdjęcia. Ale są też plusy tego, <laughs> teraz mam strasznie dużo pamięci, bo ja kupiłam tą kartę na 240 chyba gigabajtów, jakoś tak. Brakowało mi pamięci, więc na bieżąco po prostu usuwałam pliki. A teraz mogę nagrywać ciągiem przez 2 godziny i starczy mi pamięć. Więc ogarniamy się, bo naprawdę <laughs> musimy wyjść, a ja tutaj siedzę i gadam do kamery. Zobaczymy, co będzie w tym vlogu. Ja też nie lubię nagrywać filmów takich, wiecie, mega wyreżyserowanych. Lubię naturalne vlogi. Co ma być, to będzie.
Widać mnie?
Nie, wiesz co, nie. Strasznie jest żółte światło, ja nie wiem dlaczego.
No ja jestem tylko wychillowanym ziomkiem, który je borówki.
Liana. To jest obok Riviery i mamy o godzinie No, 16:52.
Tak.
Dzisiaj ja codziennie rano myję głowę, włosy i dzisiaj jest troszkę źle wymyłam swoją odżywkę. Tym samym, jeśli idziecie za mną i widzicie z tyłu głowy, że mam taki placek nieumyty, to mind your business. Ja próbowałam teraz to rozczesać i jest już niby lepiej, ale i tak trochę widać. Czasami mi się to zdarza, nie domyć odżywki. Mniejsza. To jest mój outfit. Musimy już totalnie wychodzić. Przy okazji Wam polecę konturówkę z NYXa. Odcień, albo ja wiem, Nude Beige. Nude Beige. Moja jedna z dwóch ulubionych. Jej ulubiona to jest Charlotte. Kocham ją. Odcień Iconic Nude. O, fajnie, mi się nawet tutaj odbiło. Och, ale mam dzisiaj dobry dzień. Skończyły mi się wszystkie perfumy, które miałam. Wszystkie. Rok temu od rodziców Floriana pod choinkę dostałam moje ukochane perfumy, mój zapach. To jest Hugo Boss w różowym opakowaniu. Pewnie wam gdzieś tutaj wkleję zdjęcie. Kocham je ponad życie i to jest po prostu mój zapach. Skończyły mi się. Pamiętam od pół roku temu zrobiłam w Sephorze bardzo duże zakupy. Ta kwota była kosmiczna i dostałam Miss Dior, ale patrzcie, jak dużo tego dostałam. No i szczerze, ładny jest ten zapach, bardzo mi się podoba, ale jednak zostaję przy tych Hugo Boss. Nie mam żadnych perfumów. Nie mam żadnych perfumów, nie mam żadnych zapachów. Korzystam z mgiełki, którą dostałam w paczce PR od Bath and Body Works i mi się mega podoba. Ja totalnie nie żałuję mgiełki. Nie da się śmierdzieć, po prostu będziecie mega ładnie pachniały. Może trochę już przesada, ale nie mam żadnych perfum, po prostu na święta, bo wiem, że na święta dostanę. Ja nawet nie wiedziałam, że ja mam taki sweter w swojej szafie. Cały czas chodzę w tym samym. Ja nie wiedziałam, że ja mam taki sweter. Ale za to jutro, prawdopodobnie jutro też będę nagrywała vloga, bo jutro mam akurat zajęcia, więc może coś tam rano ponagrywam i tak dalej. Jutro mam taki zarąbisty outfit. Przyszedł mi dzisiaj mój wymarzony sweter. Uch, tutaj aż mokry jest od perfumu, który miałam na swoim vision board na Pinterestie od dłuższego czasu. W końcu udało mi się uzbierać i kupiłam swój wymarzony sweter, ale to pewnie jutro pokażę. Hello, jesteś gotowy?
No.
No, ale no to hello. Mi wyskoczył ten błąd karty pamięci, no i tak zostało na tym trybie. I dlatego była taka okropna jakość, ale teraz już naprawiłam. Jest już okej wszystko. Wait. Ja kiedyś miałam zwyczaj zawsze brać torebki, zawsze brałam torebki, ale coś mi się odmieniło i teraz w ogóle nie biorę torebek. Typu jeśli mam kieszenie w kurtce, no to...
Ojej, jak ty szybko mówisz, Jezu, jej, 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 jej.
O, chyba dam napisy do filmu. Niektórzy powinni dawać, nie dają. Teraz już nie biorę torebek, nie wiem dlaczego, coś mi się chyba odmieniło. Aha, ale można mój kot troszeczkę łagodniej traktować.
W ogóle się nie przywitałeś.
Cześć wszystkim, witam.
Mój nowy gość na moich filmach. Na pewno jeszcze go nigdy nie widzieliście.
Jak wyglądam w okularach?
Dobra, jednak biorę torebkę, bo mam za dużo rzeczy wzięcia. Mi się kompletnie nie podoba połączenie torebka z kurtką. To jest tak niepraktyczne. Wiesz, ile już czasu wychodzimy?
Ile?
Pół godziny. Jest to moje wymarzone auto. To jest Range Rover Evoque, szczególnie z takimi drzwiczkami. To jest moje wymarzone auto i przysięgam, chyba na drugie auto będę miała Range Rovera.
Okej.
Nigdy w życiu nie jechałam SKM-ką. To będzie mój pierwszy raz.
Wow.
No, bo w Rzeszowie nie mamy SKM.
No nie macie.
No i to będzie pierwszy raz.
Mega ciekawa informacja.
No słuchaj. Zawsze musi być ten pierwszy raz. No, fajnie, że się tak Gdańsk rozwija.
Ale to już jest od dawna.
No fajnie, mega super. Rzeszów jeszcze nie jest na takim etapie, ale może za niedługo. Nie, Gdańsk jest bardzo ładny, bardzo ładny.
Kochany Gdańsk.
Wiczka, ja czekam, aż do mnie przyjedziesz, bo no...
Ej, to jest mega ciężkie. Ja nie wiem, jak ktoś w ogóle może tak chodzić i nagrywać. Współczuję wszystkim operatorom, którzy robią to profesjonalnie.
Gdańsk się sam nie odwiedzi, więc...
No, możesz nie iść tak szybko.
Co mówisz?
Czuję klimat świąteczny?
No.
No, jest fajny ten jarmark.
Ja nie czuję. Czemu nie nagrałeś? Boże.
Pan był ubrany za choinkę.
Spaść śnieg, żebym czuła klimat świąteczny i muszę pojechać na narty, żebym czuła klimat świąteczny.
A to nie jest wyznacznik tego, czy jest klimat świąteczny.
U mnie jest.
Ty masz jakieś dziwne wyobrażenie, widzę. Gdzie lecimy? Nie powiemy.
Do Laplandii.
<laughs> Gdzie?
Laplandii.
Co to jest?
Laplandia!
Nie wiem, co to jest. A wytłumaczysz mi?
Laplandia! Tam jest wioska Świętego Mikołaja.
No. Serio?
Pierwszy raz słyszysz o tym?
No.
Przecież to jest tak powszechne.
Co ty gadasz?
Zaraz.
No to teraz już ludzie będą wiedzieli.
Był wyjazd influencerek właśnie do Laplandii. Po prostu to jest moje jakieś skryte marzenie. W ogóle wyjazdy influencerskie to jest moje marzenie. No to jest Finlandia.
A my lecimy do Finlandii?
Tak.
Do Laponii. Nie Laplandii.
Laplandia.
Laponia.
Laplandia. Każdy na to mówi Laplandia.
To <laughs> jest Laponia.
Każdy na to mówi Laplandia. A wy jesteście team Laponia czy Laplandia, bo ja?
<laughs> Laponia.
Nie, Laplandia.
To jest Laponia. To jest Laponia, to się nazywa Laponia.
Ale patrzcie, to jest Laplandia, faktycznie.
Bo to jest pewnie miejscówka jakaś, ale o sam kraj czy tam miejsce to Laponia. Nie wiem, co ty w ogóle sobie wymyśliłaś teraz.
Boże, dobra, to lecimy do Laponii.
Dla mnie jest taki jeden sztos w Gdańsku, że tu wszędzie są osoby, które są grajkami.
Co nie?
Ty też?
No nie, no ja nie jestem grajkiem. <laughs> Ale bardzo dużo osób tutaj gra.
To jak jest ciepło, to siedzi taki pan z pieskami, chyba z 5 goldenami.
No.
No i można sobie z nimi zrobić fotkę. Dokumentuję swoją pierwszą przyjażdżkę w SKC.
Tak?
Mhm. Wiesz dlaczego? Ja też nie wiem. Stanu cywilnego. Słuchaj, wszechświat nam daje bardzo dziwne znaki, wiesz?
Ej.
O, taksówka. Dobra, idziemy do taksówki. Halo, dzień dobry, taksówka. My poprosimy na Pogórze.
Witamy.
To my też nagramy podróżniczego vloga i mam nadzieję, że obejrzysz. Nie, my nikomu jeszcze nie mówimy, gdzie lecimy, ale można się domyśleć. Zimno trochę u was w tej Gdyni.
Bo od morza wieje.
Za dużo już powiedziałeś, nie?
<laughs>
A dosłownie to jest 2 minuty, jesteś na vlogu.
Jakie dwie minuty? Chyba z 30 sekund. 30 sekund Filip zlikował wszystkie nasze informacje prywatne i poufne.
Milka ostatnio okrzyczała, że dodaje BeReal z...
Z naszym adresem i to tak centralnie, że widać dom.
Przyjadą i cię porwą.
No, okradną.
No dzisiaj ty jechałaś manualem, ty się lepiej pochwal, jak ty jechałaś.
O Boże. Jechałam po raz pierwszy, bo ja mam auto w automacie i dla mnie jechanie manualem to jest święto. Trochę dzisiaj mi kiepsko poszło, co?
Bo okej.
Nie, było mega kiepsko.
Zostaw to mnie. Chodź tutaj.
No dawaj.
O Boże. On chyba się troszeczkę gubi w poleceniach.
Ślizga się.
Ognisko u każdego w domach już odpalone, widzę.
W końcu być popularny, na siebie zarabiać, Adrian.
<laughs> Dawaj. Co drogie jest w utrzymaniu?
No, ogólnie kupiliśmy mu kurtkę rok temu na zimę,
300.
On ma kurteczkę na zimę.
bo on ma kurteczkę, bo jakby to są psy, które nie mają podszerstka, co nie?
Bo jest zimny bez kitu, no.
Więc one no tutaj nie mają włosów w ogóle na brzuchu. I Filip poszedł z nim w tamtym roku na godzinny spacer w zimę. I on się przeziębił.
Nie, miał zapalenie normalnie pęcherza, no.
On miał zapalenie pęcherza.
Co ty gadasz?
On brał tableteczki, bo miał zapalenie pęcherza.
A ja też...
No wiesz, osoba, która nigdy się nie wychowywała ze zwierzętami, jedynie mam kota, który jest bardzo taki... On w ogóle, on tylko trochę nie żyje, mój.
Twój kot jest jakby to był pluszak, nie?
No, to dosłownie, on jakby leży w jednym miejscu, podniesiesz go, nic nie reaguje, ciągniesz za ogon, kompletnie nic. Po prostu taka rasa. On jest po prostu bardzo neutralny dla środowiska i dla ludzi. I dla mnie to jest w ogóle abstrakcyjne, że wiesz, że pies może być jak dziecko.
Kupiliśmy w tamtym roku kurtkę za 300 zł i okazało się, że to jest kurtka z Sheina, którą zoologiczne sklepy sprzedają za 2 razy tyle.
No.
Serio?
I się rozwaliła. I kupiliśmy mu teraz na Sheinie kolejną za 100. Kupiliśmy mu co jeszcze?
Sweter ma dwa
Ma sweter
Ma sweter?
swetry. I ma piżamę.
świąteczny.
<laughs>
A ma budki?
Możesz go ubrać nawet.
Jeszcze nie, ale musimy mu kupić.
A, no to musicie, koniecznie.
Ale nie, no.
A dasz drugą łapę?
Idą małe dzieci, nie? I to tak.
Mega słodkie.
Nie? Takie jakieś no trzylatki, człowieku, nie? No pokazują faki.
Cicho, bo to są pytania dla osób mentalnie po 30 albo osoba.
1. Czy wąchasz zapachowe worki na śmieci?
Owszem.
Ja zawsze.
2. Czy wziąłeś już dzisiaj leki? 4.
Wziąłem.
Wymień części ciała od tej, która boli cię najbardziej, do tej, która boli cię najmniej.
Na plecy ręce.
Ja bym dała tak, plecy, nogi, plecy, nogi.
Swoją skrzynkę z narzędziami, czy nadal pożyczasz od taty?
No, a szukaj twarz.
Masz?
Mam swoją skrzynkę z narzędziami. Nawet wczoraj robiłam tu przemeblowanie, mierzyłam kanapę, czy mi się zmieści w tą stronę. Miarką taką, wiecie, taką, tą taką.
Być.
Wszystko wymebluje, sprząta, gotuje.
Kieruje samochodem, płaci za wszystko, <laughs> meble przesuwa, meble montuje.
Nie zgodził. Łyka ma u mnie dług i to kilkutysięczny już.
22. Gdzie trzymasz leki? W pudełku po butach? B. W szafce na leki.
W kuchni, w kuchni.
Jeden jest tam, drugi jest tam.
Mama dalej umawia cię do lekarza. 100.
Nie.
Mnie też nie.
Nie, nieprawda.
Wiesz już, do czego służą poszczególne przegródki w pralce?
Sam się mówiłem.
104.
Tak.
Tylko kapsułki.
No ja też tak właśnie zawsze robiłem.
A, dobra, te przegródki. Ja myślałam, że ten.
A to...
Która część pleców boli cię najbardziej? Pytanie drugie.
Góra.
Krzyżu.
Nie, chyba w środku krąg.
Mhm. Bo ty masz krzywe plecy, dlatego. Tak na bok, bo ty masz tak.
W pojemniku po lodach trzymasz pietruszkę czy koperek?
Nie mam pojemników po lodach.
No, jeszcze nie dotarłam do tego poziomu. Mam na razie tylko lody.
23. Co chcesz dostać najpierw? Mop parowy czy rumbę? Pytanie
Rumba, 100%. Ten odkurzacz taki, co jeździ po podłodze.
Mop parowy. Bo możesz tym też nawet na kanapę wjechać.
Nie, ja takich jeszcze bajerów chyba nie potrzebuję.
Bo psa nie masz.
Byliśmy bardzo głodni, więc zamówiliśmy sobie.
Max Burgers.
Będziemy teraz jedli.
Najlepszy fast food, jaki istnieje.
Tak na temat vlogmasów. Ja wiem, że są kalendarze adwentowe. Nie posiadam żadnego kalendarza adwentowego. W roku vlogmasy będą bardzo ubogie i vlogmasy po prostu będą w moim stylu i tak dalej. Może za rok się poprawię i wiecie, zamówię jakieś fajne kalendarze, żeby codziennie otwierać z wami okienko i może za rok one będą codziennie, te vlogmasy. Bez kalendarza. Jest mi owszem mega przykro, ja zawsze chciałam mieć jakikolwiek kalendarz. Jak widzę, jak nie wiem, jakieś firmy fajne wysyłają kalendarze influencerom, zawsze, zawsze zazdrościłam, nawet jak jeszcze nie działałam w internecie, po prostu to było moje marzenie. Może za rok się uda. Sama kupię po prostu jakiś kalendarz, ale bardzo mocno się postaram, żeby moje vlogmasy były wzbogacone. Chociaż i tak uważam, że to, co mam zaplanowane na ten grudzień, na ten rok, przechodzi nawet przeze mnie. Cześć wszystkim, witam was w kolejnym dniu. Dzisiaj nie byłam na uczelni. Ogólnie dzisiejszy dzień troszeczkę Nie poszedł zgodnie z planem i tym samym wam nie pokazałam mojego wymarzonego swetra, który do mnie przyszedł, ale nie martwcie się, na pewno pokażę jeszcze na niektórych filmach, czy to nawet na Instagramie, czy gdziekolwiek. Po prostu dzisiaj chcę skończyć tego vloga, dzisiaj chcę go opublikować, ale stwierdziłam, że pokażę wam sweter, który mi przyszedł z Vinted. Ja kocham aplikację Vinted, bo naprawdę za 40 zł możecie sobie kupić sweter, który normalnie kosztuje z 200. W ogóle wróciliśmy z siłowni. Taki cute outfit. Kilkanaście sekund, bo bateria mi się rozładowuje. Ja go strasznie chciałam, natomiast był od razu wyprzedany i on jest taki na jedno ramię i ma tutaj takie szerokie rękawy. Ja go kupiłam za grosze, mega mi się podoba i to jest ogólnie jeden z moich ulubionych kolorów, jeśli chodzi o swetry. Żegnam się z wami w tym filmie. Kolejny vlogmas to będzie już z innego kraju. Moi drodzy, dziękuję bardzo za oglądanie i pierwszy raz się żegnam na filmie. I mnie się Wika zapytała, dlaczego twoje filmy w tak randomowym momencie się kończą. Ogólnie to jest taki mój styl, że moje filmy po prostu kończą się o tak i wy nawet nie wiecie kiedy. Na vlogmasach będę się z wami żegnała. Natomiast jak vlogmasy się skończą, będę dalej podtrzymywała moją tradycję. Także tak, dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym vlogmasie. Bye!